Dzisiaj kilka słów o naszym B H P. Ciągły pośpiech i to, że nadwyrężamy siebie fizycznie i psychicznie, daje słabe efekty. Jesteśmy wyczerpani emocjonalnie, nie dajemy rady, po prostu nie dajemy rady. I najprostszym doładowaniem energetycznym jest wyjście na spacer, na słońce. Co jeszcze? Jeżeli jesteś na spacerze, możesz wykorzystać swoje zwykłe, <laughs> oczywiście w cudzysłowie, zwykłe chodzenie na medytację w ruchu. Jak możesz to zrobić? Możesz na przykład wykorzystać technikę, krótką, e, medytację Hooponopono, kocham, przepraszam, wybaczam, dziękuję, i krok za krokiem właśnie ją, e, praktykować. Kocham, przepraszam, wybaczam, dziękuję. Kocham, przepraszam, wybaczam, dziękuję. Kocham, przepraszam, wybacz mi proszę, dziękuję. Kocham, przepraszam, wybaczam, dziękuję. Właśnie tak. Dobrego dnia.